Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś przyszedł czas na pełnię w Baranie. Zabieram się do pracy. Pełnia ta wydarzy się pierwszego października o godzinie dwudziestej trzeciej zero pięć dla Warszawy. Szukamy Słońca i Księżyca, bo każda pełnia to opozycja Słońca i Księżyca. Słońce znajduje się w dziewiątym stopniu wagi, dziewiątym stopniu i ósmej minucie i to jest dłada Koziorożca. Natomiast Księżyc znajduje się w dziewiątym stopniu i ósmej minucie Barana i to jest dłada Raka. To jest ciekawe, bo mamy tutaj zaangażowane wszystkie cztery żywioły, ale w jakości kardynalnej, bo i waga, i baran, i koziorożec, i rak to jest jakość kardynalna, czyli inicjowanie, czyli rozpoczynanie jakichś projektów. I w żywiołach również mamy względną równowagę, aczkolwiek w powietrzu znajduje się tylko Słońce. Jednak Słońce jest najważniejszym elementem kosmogramu i ono zawsze ma kilka punktów więcej niż reszta parametrów. Em, mamy natomiast w jakościach ogromną dysharmonię. Em, bardzo mało w zmiennej, mało w stałej, dużo w kardynalnej. Właściwie każdy znak kardynalny coś ma. Waga, powietrzny kardynalny ma Słońce, ognisty baran ma Marsa, który rządzi baranem, więc tutaj wszystko się zgadza, i księżyc, rzecz jasna, drugi główny bohater tej pełni, w koniunkcji z Chironem. W Koziorożcu kardynalny ziemski znak mamy Wielką Trójkę Jowisza, Plutona i Saturna, a w Raku wyjątkowo mamy ascendent. Ascendent, który połączony jest przez Raka z Księżycem, więc ognista energia dostaje doładowania. O co chodzi? Kiedy mamy dużo kardynalnej energii, wtedy mamy łatwość w zaczynaniu. Ważne jest to, co dzieje się na samym początku. Będziemy zmobilizowani do tego, aby działać, aby słowo stało się ciałem. Dlatego też to będzie bardzo dobry czas dla tych wszystkich, którzy potrzebują ruszyć z miejsca i otworzyć nowy rozdział. Z racji tego, że mamy równowagę żywiołów, to w harmonii pozostawać ze sobą będą różne sfery naszego życia. I to, co jest odpowiedzialne za emocje i za materię, czyli posiadanie, to, co jest związane z działaniem i kreowaniem, a także to, co związane z myśleniem intelektem będą ze sobą współpracować te elementy. No ale wszystko skupia się na osi baran i waga, czyli relacja. Relacja i jednostka w tejże relacji. Bo baran to jest to, co indywidualne, a waga to jest to, co w związku. Istotne staje się to, kto staje naprzeciwko mnie. Ale z racji tego, że mamy księżyc naprzeciwko Słońca, to energia związku, czyli to, co jest reprezentowane przez Słońce w wadze, będzie odbijać się w lustrze księżyca, który jest w baranie. Czyli będziemy bardzo mocno odczuwać to, w jaki sposób oddziałują na nas relacje, w których istniejemy. I musimy tutaj patrzeć na to, co jest naszą emocjonalną bazą, taką instynktowną bazą, bo księżyc, będąc w baranie i to w dładzie raka, będzie odnosił się do naszych instynktów, zwłaszcza tych związanych z obroną, ze strażą naszych granic. Więc jeśli jesteśmy w jakichś relacjach, które szkodzą nam, szkodzą naszemu poczuciu bezpieczeństwa, to z pewnością księżyc w baranie, w dładzie raka przypomni nam o tym, że musimy powiedzieć nie, że musimy być asertywni, że musimy zaznaczyć to, co nasze. Zwłaszcza w tych relacjach, które są wysoko sformalizowane, bo wagi uwielbiają ład, porządek i harmonię, a kiedy mamy tutaj dładę koziorożca, to wchodzi też komponent prawa. I te relacje, które są prawnie ukonstytuowane, tam gdzie dochodzi do jakiegoś kontraktu, jakiejś umowy, tam gdzie jesteśmy zobowiązani do przestrzegania jakichś zasad, tam szczególnie możemy czuć się w tym czasie um, drażliwi, nerwowi. Możemy czuć, jak ogranicza nas ten kontrakt, jak wymusza na nas zachowania, które są wbrew naszym instynktownym uczuciom i naszemu poczuciu bezpieczeństwa. Zwłaszcza, że księżyc znajduje się w koniunkcji z Chironem, gdzie Chiron mówi o tym, gdzie czujemy się słabi, gdzie czujemy się delikatni, gdzie czujemy się zranieni i musimy wejść w rolę obrońcy uzdrowiciela, gdzie potrzebujemy uzdrowić siebie, ale żeby najpierw uzdrowić siebie, to musimy poczuć swoje zranienie, musimy poczuć, gdzie potrzebujemy interweniować. Zwłaszcza też, że Mars znajduje się w baranie w retrogradacji, więc zmagamy się niezwykle intensywnie z naszą uwewnętrznioną agresją. Czujemy być może, jak wielokrotnie w relacjach w przeszłości naruszone były nasze granice i mieliśmy ochotę wybuchnąć, mieliśmy ochotę coś zrobić, coś powiedzieć, ale Dla dobra przyszłości tego związku, bądź tej równowagi, która panowała na mocy tego kontraktu, jaki zawiązałyśmy, zawiązaliśmy między sobą, lepiej nabrać wody w usta i przeczekać to. No to teraz wyjdzie na wierzch to, co było przemilczane, a właściwie zepchnięte pod dywan, zmiecione pod dywan. Bo chodzić tutaj będzie przede wszystkim o um, agresję i gniew, które nie mogły dojść do głosu. Zwróćmy uwagę również, że Słońce pozostaje w kwinkunksie, czyli aspekcie niewygody, z Uranem. Uran zawsze zaprasza do tego, by przeprowadzić jakąś rewolucję, aby coś zmienić, aby wywrócić do góry nogami, aby wprowadzić nowy ład. Ale ten kwinkunks na razie zaznaczy, że coś jest na rzeczy, że powinniśmy mieć się na baczności i poczujemy, um, jak powietrze wokół nas jest naelektryzowane. Ale może jeszcze nie dojść do tego przewrotu. Z tym przewrotem będzie pewnie trzeba poczekać na kolejną pełnię, która wydarzy się trzydziestego pierwszego października i to będzie pełnia w Byku, kiedy Uran będzie grał pierwsze skrzypce, bo wejdzie wtedy w koniunkcję z Księżycem i będzie znajdować się w opozycji do Słońca. Czyli te aspekty z Uranem ulegną uściśleniu i będą bardziej wyzywające, bardziej konfrontujące. Teraz na razie um, poczujemy, że wpadło ziarenko piasku czy też grochu do naszego buta i zrozumiemy, że nad czymś trzeba tutaj popracować, ale już coś możemy zainicjować, możemy pójść już w którąś stronę, bo zwróćmy uwagę na to, że nawet planety biorące udział w tym zdarzeniu, główne planety znalazły się w kardynalnych sektorach. Księżyc w dziesiątym sektorze, odpowiedzialnym za nasze bezpieczeństwo społeczne i miejsce, jakie zajmujemy w strukturze społecznej, czyli to są koziorożcowe sprawy, a Słońce znalazło się w czwartym sektorze, sektorze wewnętrznego bezpieczeństwa, emocjonalnego bezpieczeństwa, tego bezpieczeństwa, które my jako osoby jesteśmy w stanie sobie zapewnić od ręki, dopuszczając do głosu nasze potrzeby. I to jest sektor rakowo-księżycowy. Także znowu mamy aktywizację tego, co kardynalne. Jest zaproszenie do tego, aby przyjrzeć się, jak działa poczucie bezpieczeństwa w naszym układzie, który jest dla nas niezwykle istotny. To może być małżeństwo, to może być przyjaźń, to może być kontrakt biznesowy, ale chodzi o tę relację, która jest kluczowa dla tego, w jaki sposób obsługujemy swoje podstawowe potrzeby, jak dbamy o swoje bezpieczeństwo. I tutaj będzie aktywowane zarówno to bezpieczeństwo w wymiarze osobistym, jak i strukturalnym, tym zewnętrznym, hierarchicznym wymiarze. I konsekwencji emocjonalnych, to co ciekawe, możemy spodziewać się u góry, czyli w ramach tych instytucji czy sytuacji społecznych, które współtworzymy. Słońce jako główny katalizator zdarzeń, jako silnik energetyczny będzie nadawać od dołu, będzie nadawać od nasze, z naszego wnętrza. I tam poczujemy, jak bardzo niewygodne mogą być dla nas te układy, w których tkwimy. Um, reaktywnie konsekwencje będą dochodzić do nas od góry. Czyli będzie nam się coś sypać, będzie coś nam się walić, czy to w kwestiach karierowych, czy to w kwestiach związanych z władzą. Walić w takim znaczeniu, że będziemy czuli napięcia, że będziemy widzieli, że jest jakiś konflikt, ale nie poprzestawajmy na tym, wracajmy do tego, co się dzieje we wnętrzu. Dlaczego? Bo Słońce znajduje się w czwartym sektorze, który jest raczy, ascendent znajduje się w raku, no i księżyc jako drugi główny bohater pełni jest w dładzie raka, czyli w swojej dładzie. Bardzo mocna racza energia i podążajmy za tym, w jaki sposób napięcia w naszych relacjach, formalne napięcia związane z umowami, z kontraktami, jakie zawiązaliśmy między sobą, oddziałują na to, co dzieje się na naszym poziomie emocjonalnym, zwłaszcza tym związanym z podstawą, z podstawą naszych potrzeb. Jest tak, że w tym kosmogramie trzy duże planety nadające ton całemu dwa tysiące dwudziestemu rokowi znalazły się na descendencie, czyli nasi partnerzy będą reprezentować to stanowisko prawa. Będą domagali się wywiąż się ze swoich zobowiązań, postępuj w zgodzie z, dyrekty- z dyrektywą praworządności, e, słowności, lojalności. No ale możemy czuć w związku z tym pewne napięcia wewnętrzne, ponieważ ascendent znajduje się w raku. Jeszcze zwróćmy uwagę na to, że Mars jako opiekun Księżyca, który znajduje się w Baranie, robi kwadraturę do Koziorożca całego, a przede wszystkim do Saturna, władcy Koziorożca. Czyli ta nasza, nasza wewnętrzna inicjatywa, ten motor agresji pozostaje w twardym, niewygodnym aspekcie do planety odpowiedzialnej za prawo, za nakaz. I Mars w retrogradacji tworzy kwadraturę.
do Saturna, co oznacza, nie pójdziesz tak szybko, nie uda ci się zrealizować swoich instynktownych zamiarów, nie wyrazisz wprost swojego gniewu, tylko musisz znaleźć sposób, który będzie zgodny z zasadami, co może tylko wzmóc poczucie naszej frustracji. Mars jeszcze przez kilka tygodni pozostanie w retrogradacji. Nie będziemy mieli łatwego dostępu do naszej agresji. Bardzo ważne w tym czasie jest to, aby nie ulegać zachowaniom pasywno-agresywnym. Przyglądajmy się, zastanawiajmy się temu, w jaki sposób pracuje w nas potrzeba zdobywania, osiągania jakichś szczytów. Patrzmy, gdzie pojawiają się napięcia i gdzie mielibyśmy ochotę wybuchnąć i wylać dziecko z kąpielą być może, ale Mars w retrogradacji każe przede wszystkim przemyśleć to, co jest dla nas priorytetem w działaniu. Zresztą więcej na ten temat mówię w odrębnym wideo na Patronite, gdzie omawiam szczegółowo retrogradację Marsa. Ponadto w horoskopach miesięcznych w wersji poszerzonej na Patronite omawiam to, jak Mars dla każdego znaku działa. Zapraszam do subskrypcji. Natomiast tutaj warto również zwrócić uwagę na trygon, jaki wydarza się między Marsem a Wenus. On się już poluźnia, Wenus poszła do przodu. Ten trygon ścisły był pod koniec września, ale teraz już Wenus się rozchodzi, mimo wszystko daje się dalej wyczuć możliwość połączenia na poziomie naszego wnętrza, na poziomie naszego rozeznania, tego, co cenimy i co chcemy zdobyć, jak możemy to zdobywać. Tak jak mówiłem, Mars jest skierowany do środka, jest introspektywny, ale ten trygon między Wenus, która reprezentuje dla nas wartości, wskazuje na to, zwłaszcza, że Wenus znajduje się w Lwie, a zatem mówi o tym, co my cenimy, co my chcemy mieć, co wydaje się dla nas szczególnie istotne. I to może być czas, pierwszego października, pełnia w Baranie, kiedy bardzo łatwo przyjdzie nam ustalić priorytety dla nas na przyszłość. Bo w przypadku inicjowania działania, a do tego zachęca energia kardynalna, podstawą jest rozpisanie dobre, dobrego planu opartego o priorytety i wartości, które chcemy urzeczywistnić.
I do tego myślę, że będzie zachęcać nas ten dobry trygon między Marsem a Wenus, bo Wenus opiekuje się wagą, a Mars opiekuje się baranem i dobrze, że władcy tej pełni pozostają w harmonijnym aspekcie. Tak jak mówię, chociaż Mars ma trudne usytuowanie względem Saturna i też innych dużych planet, które znajdują się w Koziorożcu, więc nie tak łatwo będzie zamanifestować tę energię, no zwłaszcza że Mars retrograduje, ale ten trygon między Wenus a Marsem wskazuje na to, że będziemy w stanie dotknąć i zakreślić w obrębie swojego wewnętrznego planu, co będzie nam potrzebne, aby zreewaluować te relacje, w których jesteśmy, odkryć na nowo, czego potrzebujemy od siebie i od partnera, partnerki i być może to zmienić w przyszłości. W przyszłości mówię, bo jeszcze z racji tego, że Neptun znajduje się na medium Celi w rybach, to nigdy do końca nie możemy być pewni tego działania, które podejmujemy na zewnątrz, przy tym kosmogramie, który jest. Neptun zawsze daje pewną dezorientację i rozmarzenie, ale z drugiej strony wzmaga pracę wyobraźni. I wydaje mi się, że na poziomie kreślenia planów i dotykania tego, co jest podstawą ideową tego, co chcemy zainicjować, to tutaj ten Neptun wykona dobrą robotę, aby uruchomić wyobraźnię, bo też Neptun jest w trygonie do ascendentu, ascendentu, który jest skierowany do kwestii związanych z naszymi emocjami i poczuciem bezpieczeństwa i bazą naszego życia. I tutaj będzie Neptun poszerzał nasze horyzonty, horyzonty naszej wyobraźni w poszukiwaniu tych rozwiązań, które będą zgodne z naszym systemem wartości. A na zmiany przyjdzie jeszcze czas, wydaje mi się, że po nowiu w wadze, a z pewnością jakaś rewolucja czeka nas na koniec października, kiedy Słońce ustawi się dokładnie naprzeciwko Urana, a Księżyc połączy się z Uranem. A na razie mamy jeszcze przedsmak tych zmian. Na razie skupiamy się na naszych kontraktach i przyglądamy się temu, co się w nas dzieje. Zwłaszcza niewyrażona agresja i potrzeba zabezpieczenia swoich granic. I tutaj bądźmy bezwzględni. Nie musimy atakować, ale obronę trzymajmy mocną. No i nie dajmy sobie um, odebrać tego, co nasze.
To byłoby wszystko na temat tej pełni w baranie, która nas czeka. Trzymajcie się ciepło, dzięki za wszystkie subskrypcje, komentarze. No jeśli coś znaleźliście dla siebie w tym filmiku, to polećcie go swoim znajomym, wyślijcie link bliskiej osobie, może ona też z tego skorzysta. A na razie do zobaczenia, pozdrawiam.